Dzień dobry, witam Was na e, kolejnej transmisji na żywo na moim kanale. Dzisiaj gramy z moim drugim adminem mojego serwera. Redstone.serv.nu, tutaj macie informacje. E, serwer to jest Server Pro e, i tutaj mamy widza. E, cześć, już live. E, I tutaj mamy tak. PvP mm, 2 person z śnieżkami, to ja zrobiłem. A ale trebi, po pan, pan, pan ko jest. Lupy. Rybiłem. Jaj, on. Ko jest, pokaż się. Ej pokaż się. Chodź, zobacz. Ej, pokażemy wam. To z PvP 2 śnieżkami. Ej, chodź. Ho. Ej. A, a, parkur. robi <grywki> parkur. to jest niezłe. Ehm. Um. Glowstone. No to chyba tutaj pobudujemy Ok. Okej. Okay. Mm. Ciach, ciach, ciach. Ciach. I tutaj zrobimy sobie takie coś. Ok. to jest łatwe, kojas, trzeba e, tutaj musimy zrobić. E, o nie to, takie nie, to takie nie jest proste. Kojas, kojas. Damy modę. 2. Okej, moda dwójkę. Tam tak. Wiesz, bym sobie wskoczył tu, tu. To nie, to tak nie działa jednak. To trzeba... Mm, to mi nie kies, że to się kojas... Nie, nie ko -est. Aha. Okej, okay, to jest... Y, co jest? Co jest? Nee, nie, nie, nieko jest, nie, nie przepraszam. Przepraszam was, jeżeli tak... Znaczy nie was, ale głównie jego... Ü, przepraszam go, um, ponieważ... Źle wymawiałem. E, O ja sobie dam, znaczy, co ja sobie dam dwa. Dwójkę i niech sobie przeskoczy Ma double jumpa. ok, Dobrze. O, spadłem znowu. Czy mam um, przedstawić tą eletrę, a nie głównie budować. Więc tak. ok, więc tutaj zrobimy dla was parkour z. Um, e dam wam tę chwilkę. Tutaj na czacie napiszę wam jaki jest adres serwera redstone.serve.nu Dokładnie tak jak tu widzicie? Czekajcie, tylko coś zrobię. OK. I wszystko działa. Um. i dobrze. Więc um. o, gdzie, gdzie to jesteś ko jest? TP. Ko jest do Miki Z80? Ho, teraz przedstawiamy PvP dwa śnieżkami. Dawaj, Kojez. jest? No. Okej, okay. 180. Mm. Nie, nie, nie tutaj tabliczkę. E. Wow. Nie, co trudne są 180? ki Weź 90. Okej. Okay. Lat header i tu może sobie damy drabinkę dla uproszczenia ej, nie mogę na stonie kłaść będzie o u okej, okay, dla uproszczenia <gry> kurcze to jest tu nie się niż by się zdało wow, okej, okay, jestem co jest? jestem Popatrz. Dobrze, Zrobię bez drabinki. No dawaj. No. rub. <laughs> nie mam skilla. Um. <coughs> bez drabinki chciał zrobić. A tutaj zrobimy sobie o nie po drabinkach. Tylko że cik, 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 cik. Ciach, ciach. Ciach, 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 ciach. Ciach, ciach, ciach. Okay. jeszcze tu kilka. I tu. A powiedziałaś, mogę sobie wejść tu, więc coś tak. I to jest za trudne. Co? Co jest za trudne? Co, co jest? Okej, okay, um, chodzoba na to. A, tak. Trzeba 90 zrobić, najlepszej postaci. Gamę młode dwa. Jeszcze sobie to postawię. Cztery bloki. Okej. Okay. Wow, zepsute to. Ja mam andwen o nie To O nie, to trzeba zrobić double champa tutaj, widzę O kurczę. Ej Mieliśmy pokazywać Ok Włączajcie widzowie A no, no tak, xd Ej, dobrze, dobrze, niż co jest co jest? Przepraszam. A, o, tak, xt. Ok, dawaj do... Y, PvP 2 Śnieżka. Tp... P... Co jest? Ok. PvP 2 śnieżkami. Dawaj. I... Tu. Ok. E, e, tam idziesz, ty tam idź. Ej, ko, co jest? Jest... Idziesz tam, ja idę tu. No i się nawalamy. O, u nie! Trzeba kraftować szybko bloki, podbudowywać się. Bo jak wiecie o co chodzi w tej grze. O, trzeba się szybko budować. La la, la. Mam pięć bloków. Szybciej. Jest. Gdzie ty jesteś? Tutaj. E, kopie się, się i wrzu rzuca śnieżkami. Ale mój Okej. Ok. O! E, czekaj. Czekaj! Szukaj ty Szybko, szybko, szybko. Ok. Um, I się nie spada. Okej. Okay. Wychodzisz? O nie. Ty jesteś mocny. Okej. Okay. Muszę wziąć cztery bloki.

Dwie, trzy. Okay. Jak włączyć PVP? Jestem adminem i Mam dostęp do plików do gry. <laughs> Serio? Left the game. Ok. join the game. Tp... Um, Tp... Ko jest? Okej, okay. chodź tutaj. Ej, coś się zepsuło. Chyba na no, nie będzie działać. <grystanie> <grystanie> nie. No. Wow. No. Chyba Nie, ale pvp. Łoł, wow. nie, nie. Wow! Nie! Yeah. Ej! <laughs> o nie, ty niszczysz wszystko wokół, o dzięki zaśniesz! O nie, spadłem! O nie! Tp. Okej. Okej. Jak widzicie to jest nasz mój serwer. No i drugi admin to jest oczywiście jest Ja pójdę sobie e, Ja do plików gry zmi, zmienię. Okej, okay, więc... O! Red Team! Jaka wersja? Jaka wersja serwera? E, Minecraft 1.12.2 e, Um, IP um, redstone redstone. Ser no. Ok red tm, T M T um, M. Namy nowego widza za za chwilę. Em um, damy modę jeden. Sprawdzam czy coś odpisał. Okej, okay, dzięki. Wow, jeszcze trzy osoby już nas oglądają. E, e, mhm. Mm, mm Okej. Okay. Zara będę na serwerze. Typ. Zara będę się na serwie wie <tryk> typ zaraz będzie na serwie e. ok dobrze dobrze odpisał e. i e, muszę obsługiwać tych wszystkich ty zaraz będę na serwerze ok więc tubienia jeden i teraz tak nie to ok, może zaraz będę na serwerze i yy... tylko muszę, tu... wow trzech oglądających, co? Zaraz będzie na serwerze, miał być na serwerze typ i za chwilę podobno ma być, ale ja nie wiem. O, ale laki idą! Okej, okay. ja muszę sobie już zapgrejdować serwer. Serwer... No i... Um, dobrze, no i już. Sber... Well. Well. Wow! Wow! Ej, co jest? Um, dobrze, więc... Ten typ ma za chwilę dołączyć, okej, okay. więc yy, mm. damy modę 2, cia, cia, oh, okej, okay. zestaw, uwaga, yy, yy. 180, okej, okay. drabina, trzeba było się drabiną posłużyć. Yy. Okej, okay. yeah. nie, To jest za trudne. Ja muszę obsługiwać tam widzów. Czy ktoś tam y, gram z widzami? Y, coś mi nie działa, nie mogą wejść. Redstone.serw.nu 1.12.2 mc. JAVA Edition. Tak, wiem. No i e, coś by ma nie działać. Okej, okay, ale mm, Odpisuj, widzu. E, tak, wiem. Jeden dwa, no eee. Coś mu nie działa. E, widzu, e, tak wiem. No i odpisałeś, ale. Okej. Okay. wpisz na ciebie serwer, jest na Minecraft Premium, ok? E, jesteś na Minecraft Premium. Jesteś na Minecraft Premium? No zapytamy się Czy jest na Minecraft Premium? Jesteś na Premium? Zobaczymy. Musi mieć kupionego Minecrafta. Wiem. Gama mogę jeden. O! odpisał, że nie ma. To nie, to łączysz. Nie, niestety. Niestety. A nie ci, ja mam premium. No tak, dobra. Ty łapkę w dół mi zostawiłeś. Łapkę w dół. Ty mi łapkę w dół zostawił. Łapkę w dół mi zostawił. Łapkę w dół mi zostawił. Co za tym nie wiem. A mieliśmy pokazać widzą teraz elitre. Ho! Na elitre. Ho na elytrę, no dawaj. Oki, ok, dobrze. Kazam, ehm, czy żadnego widza nie ma. Ehm, no niestety. Jedna osoba w ogóle. Back to game, e, Elitra. Mamy to Tylko że... O, nie mogę wystartować! Ło, wow, wow. wow! Nie! Nie trafiłem! wow O nie, brak mi skill'a. U, bo się prawie zabiłem tutaj. A jaka jest kinetic energy? Kiedy energii kinety... No, oa. No, niemożliwe. Chodź na spawna, X. No muszę trafić na żeby dostać się do. Tak rzekomo spawna. No. No nie, latam w podłodze. No wiem. Jest! Wreszcie. Lobby radznę.serve.nu. Sprawdzę czy... Ok, w tej chwili oglądają dwie osoby. E Kto mnie ogląda? Kto mnie ogląda? W tym momencie. Okej, okay, już trzy osoby mnie oglądają. Trzy osoby. Eee, kto mnie ogląda? Okej, okay, xd, ja. Ale pytam się kogoś innego. wpływam xd no u mnie dosłownie latam podłodze u mnie no, no nie Chodzisz zabieram się kogoś innego no nikt nie odpowiada ale hmm. Okay. E, nikt nie chce dołączyć do serwera. E, moja ulubiona Elitra. Wow, lecimy. Wow. O, wow. wow, to takie trudne. Uh, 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 uh. Yeah. No. Okej. Okay. Serio, tak mnie trollujesz. Tak mnie trolujesz. Just. dwa serduszka, niespodzianka, wielki brawa dla zwycięzcy, lobby, em, um. zobacz, jaki widz? Nie, <grym> Okej, okay, em. Um. Wielkie prawa dla zwycięzcy. Jesteś tutaj, panie zwycięzco. Um. my? Nikt nie chce wychodzić. Może zrobiliśmy za mało atrakcji. Zrobimy dropper. Idealnie. Idealnie. Gamemot 1. Moppa. Um, ok, więc my kończymy tę transmisję na żywo. Um, um, kończę tę transmisję. Kończę. No i e, oczywiście Um. Tu Teraz muszę Iść do na żywo Tu No i kończymy dzisiejszą transmisję um. Jeszcze dzisiaj Może będziecie mieli taką atrakcję Zobaczyć dropper na moim kanale um. No i to by było wszystko Trzy, dwa, jeden